Cześć! Tennis Camps, jak sama nazwa wskazuje, to są obozy, wyjazdy poświęcone na to, abyśmy mogli podnieść swoje umiejętności w, gry, w grze w tenisa. Ale czy tylko o to chodzi, jeżeli jedziesz na swój wymarzony urlop albo wymarzony weekend, gdzie nagle masz ten czas tylko dla siebie? Dla mnie chodzi o coś innego. Ja przede wszystkim tutaj liczę na to, że poznam fantastycznych ludzi, będę się dobrze bawić i tak jak w fajnych miejscach spędzę swój bardzo dobry czas. Dlatego jeżeli masz ochotę i chciałbyś tak naprawdę spędzić czas w doborowym towarzystwie i też zwiedzić trochę fajnych miejscowości, jeżeli mówimy o wyjazdach zagranicznych, to naprawdę warto dołączyć. Ale dlaczego ja tu jestem? Dlatego, że przede wszystkim dla mnie jest istotne, z kim jadę, gdzie jadę, jaki standard usługi też mam w zamian za to, że jestem właśnie tu, a nie gdzie indziej. I co powinnam powiedzieć, to przede wszystkim to, że dla mnie są ważne bardzo, bardzo relacje, ponieważ to ludzie tworzą atmosferę, nie obiekt, nie to, jak gramy, tak? Tylko to, z kim spędzamy ten czas. Ja poznałam tu fantastycznych ludzi, a wiele z tych relacji przekształciło się w super przyjaźnie. Także zapraszam!